Słuchajcie, godzina 22, wszyscy śpią. Ja przed komputerem, a tu się wszystko trzęsie, ściany się trzęsą. Żona wystraszona. How you feel when is the earthquake?
You know, I feel much more stronger before, but I am scared, we are near the mountain.
Maybe volcano explode, yeah?
I don't know.
Słuchajcie, oficjalnie mogę powiedzieć, że przeżyłem pierwszy trzęsienie ziemi, tak? Po polsku. Trzęsienie ziemi. Fajne uczucie, takie. Najpierw był taki mały, taki wiecie, tu, tu, tu. Potem coś jest nie tak, czemu cała chałupa się trzęsie? What the fuck? Cała chałupa się trzęsie. <laughs> No nie do pomyślenia. Wstaję, idę. Żona mi mówi, trzęsienie ziemi. I potem jeszcze raz. Zobaczymy, czy w ogóle oddało to, bo może być jeszcze powtórka. Zaraz zobaczymy, ile tutaj Wam napiszę i pokażę, w jakiej skali Richtera było to trzęsienie ziemi. I zaraz zobaczę kamery, czy zaobserwowały te trzęsienie ziemi, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe. Więc godzinę sobie zapisałem, więc zaraz sobie sprawdzimy. W ogóle burza przechodzi i jest zalane wszystko i nie wiem, co tu z tym spowodowane, ale był taki chwileczkę niepokoik i to można powiedzieć, że to było moje nie pierwsze odczucie trzęsienia ziemi, ale o, chyba dalej się trzęsie. Ale to nie było tak jak na filmach, tylko czułeś, jakby cały dom się przesuwał, wiecie? Taki tak, jak to? Nienormalne. Jutro zobaczymy, czy cokolwiek się stało, bo nie było ani żadnych trzasków słychać, ani nic, prawda? Nic nie pospadało, więc podejrzewam, że jakieś 4, 5 albo daleko od nas było to trzęsienie ziemi. I dlatego, więc są dwie opcje. Albo jedno duże trzęsienie gdzieś daleko od nas, albo głęboko na przykład. Ale powiem Wam, że no taki leciutki straszek. To nie było moje pierwsze trzęsienie, ale te było najbardziej odczuwalne. Wiecie, podobno najwięcej trzęsień ziemi to pewnie czujemy, jak śpimy. No. Więc... O. Yes, you feel more?
Yeah, I feel.
Oh my God.
Słuchajcie, już wszystko wiem. Trzęsienie ziemi było od nas oddalone o jakieś ze 250 km. 5,3 w skali Richtera. Zobaczcie sobie. 43 km na północ od Cebu. Do Cebu mamy no jakieś 200 km. 5,3 to nie jest jakoś strasznie dużo, ale na pewno jeśli to było gdzieś tam, to jakieś uszkodzenia zrobiło. Zaraz zobaczymy, co tutaj powiedzą. No to powiem Wam, że jesteśmy daleko od tego, a poczuliśmy. Więc jak to jest 5,3, szacowana siła trzęsienia ziemi. Powiedzieli pół minutę wcześniej. Spojrzałem na zegarek, była 22 równo, tu jest napisane 9:59. Ale coś tam na pewno zostało uszkodzone. To było na północ od Cebu. Na pewno wszyscy będą o tym mówić, bo widzę, że Bohol poczuł też. No. A Cebu to tak grubo. 200 km od nas i tak poczuć, to kurde, powiem Wam. Ogólnie trzęsienia ziemi powyżej piątki to już są jakieś trzęsienia ziemi. I widzę, że chyba internet padł. Tu mamy taką mapkę. My jesteśmy tutaj, Manila, ale nie pokazują żadnych trzęsień ziemi. Tu widzicie, no to są uskoki, tak? Z tego co domyślam się. My jesteśmy tutaj, tu. Nasze jeszcze nie zostało zarejestrowane. Widocznie strona jest z opóźnieniem, a strona, <laughs> filipińska strona o trzęsieniach ziemi jest zawieszona. Za dużo wejść. Widzicie? Próbuję się na nią dostać i pewnie wszyscy sprawdzają. Słuchajcie, jestem właśnie na stronie Tutaj Filipińskiej Agencji Sejsmologicznej. I jednak te trzęsienie ziemi miało 6,7 w skali Richtera. 30, to było dosłownie teraz, prawda? 9:59. Sprzed 5 minut mamy 22:13 podali. I zobaczcie, my jesteśmy, mogę Wam pokazać o tutaj i czuliśmy te trzęsienie ziemi. 6,7. To ja podejrzewam, że tutaj mogą się dziać dancejskie sceny. Mija pół godziny od trzęsienia ziemi, już się zmieniło na 6,9 w skali Richtera. 6,7 tutaj na oficjalnej stronie podają, ale to było pierwsze i to było 4 minuty po 10. Tutaj wreszcie się załadowała strona. I powiem Wam, że to było blisko bez spiny, bo on jest na tej wyspie jakieś 30-40 km od centrum. Więc na pewno coś powie więcej na swoim kanale. Wejdźcie sobie na Bez Spiny. Pewnie jutro albo pojutrze coś doda. Słuchajcie, mija 47 minut od trzęsienia ziemi i okazało się, że są dwa trzęsienia ziemi. Jedno było 6,9 w skali Richtera, ale 12 minut później 5,2. Troszeczkę na północ. Tutaj widzicie mapkę. My jesteśmy tutaj, to jakieś 180 mil tak naprawdę od Dumaguete to było. Informacje pewnie będą później, bo tamten rejon może być bez internetu tak naprawdę. Próbuję znaleźć coś, więc szukajcie, obserwujcie, na pewno będzie o tym w wiadomościach.
Everything means nothing if I ain't got you. Yeah. Ooh.
Musiało być na pewno poważnie, bardzo poważnie, bo jak my odczuliśmy tak daleko, to 6,9 jest to w skali tutaj tej tutaj USGS. Jest to bardzo silny earthquake. Mija ponad godzina od trzęsienia ziemi i nie wiemy, co się dzieje na północy, ale wiemy, że w Cebu na przykład Terminal 3 promowy został uszkodzony, trochę tam dachu spadło i na przykład Sanktuarium Shrine of Santa Rosa de Lima, kościół rzymskokatolicki wybudowany chyba w 86 roku, jak dobrze pamiętam, nie chcę wam kłamać, ale co najciekawsze, ChatGPT, a dokładnie Gemini, Mimo że godzinę po trzęsieniu ziemi już napisał niedawne wydarzenia. Niedawne doniesienia z końca września 2025 wskazują, że sanktuarium zostało uszkodzone w wyniku trzęsienia ziemi. Widziałem zdjęcia, gdzieś tutaj Wam wkleję, jest to prawda.
Yawa. Yawa.
Więc życzę wszystkim, żeby byli bezpieczni. I do zobaczenia w następnym vlogu.